Mamy głębokie przekonanie, że ustawa, która trafiła kilka dni temu do Sejmu, przygotowana przez kancelarię pana prezydenta Andrzeja Dudy, jest tylko i wyłącznie zagrywką polityczną. Przypomnę to, o czym już wielokrotnie mówiliśmy, że koszt tylko do dwa tysiące dwudziestego roku oceniany jest przez ekonomistów na czterdzieści miliardów złotych. Koszt do dwa tysiące trzydziestego roku to już dwieście pięćdziesiąt miliardów złotych, a do dwa tysiące czterdziestego roku ocenia się ten koszt na nawet pięćset miliardów złotych. Ten projekt będzie powodował obniżenie emerytur kobiet nawet o ponad siedemdziesiąt procent i obniżenie emerytur mężczyzn o około dwadzieścia procent.
Niestaranność przygotowania tej ustawy, w gruncie rzeczy brak wyliczeń można powiedzieć, tylko zapisanie pośpieszne rozmaitych cyfr, wskazuje na to, że projekt był składany z całą świadomością, że nie będzie nad nim pracy, ponieważ nie przypuszczam, żeby i środowisko PiSu, i pan prezydent były aż tak nieodpowiedzialne, jeżeli idzie o przyszłość państwa. Chodziło o to, żeby wrzucić to w tej chwili z całą świadomością, że nie ma czasu i nie ma możliwości pracy nad tą, nad tą ustawą.